Dzisiaj jako rozgrzewka mamy już teraz bardziej taka część specjalistyczna. Przyzwyczajanie dłoni do chwytu wspinaczkowego, czyli deseczki, tak zwany cliffhanger, jak jest w Ninja Warrior. Najpierw przejście w bok. Teraz tutaj wysoko trzeba wejść, więc też mocna praca bickiem do góry. Okej, wysoko było. Mocno na bicku. Dawaj, Olek. Okej. Góra. Okej, dobra, od razu się ustawił do skoku. Na razie bez łapania, ale samo wybicie. Ekstra. Drugi element techniczny potem z toru to będzie przeskok z drążka obrotowego na trapez. Tamten drążek, z którego się wybijałem, jest obrotowy, dlatego też dobrze jest go złapać przechwytem. Dobra, z dużym zapasem. Zobaczymy, jak Amelia lata. Mocno, rozbujaj się. Hop. Mocniej. Dawaj, dawaj, do, dorzuć energii. Hop teraz. Co jest? Dobra, tej Mati przechodzi. Dobrze. Na początku jest równoważnia. Jedno burpee. Teraz dalej równowaga. Ringi. A można swingiem, można na bickach. Jak najszybciej. Cliffhanger z treningu, z rozgrzewki. I teraz dość trudne przejście w dół. Tutaj jest drążek obrotowy. Dawaj, dawaj, dawaj. Aj, prawie. I na koniec lina do góry. Zalecane na samych łapach. Do czarnego. Jest, dobra. I zadanie dodatkowe. Swing do góry. No, prawie. Dawaj, machnij mocno. Klata w przód i hop. Dobra, po jednym jest.
Ale jak z tego pierwszego, to ja nie wiem.
Dawaj, Mati. Wjedziesz tam na górę?
Dawaj.
Klatę wywali, hop.
O, właśnie, o właśnie o to chodziło.
Popatrzymy.
Słabe mięśnie?
Bo tu musisz wyjechać mocno klatą w przód i potem kurwa klata.
Skaczą? Okej. A, o kur, no dobra.
Ale zobacz, jak ja wysoko wyjeżdżam głową, zanim się puszczę. Idę tu,
No, no. Czyli tak naprawdę przechodzisz trochę na bicepsy.
na maslaka potem wchodzę, bo głową jestem aż przy drugim.
No, no, no. Okej.
Się nauczył. Klata, hop, ekstra. trzydzieści cztery sekundy to jest zwycięzca dzisiejszego Ninja Toru. Drugi czas za nim to jest czterdzieści sekund, a teraz zobaczcie, co jeszcze chłop wymyślił. Jest. No, taki dodatkowy challenge. Szybkie zebranie. Hop, jest. I teraz mamy ekipę O C R-ową. Już była technika na przeszkodach. A teraz jest część taka siłowa. Do zrobienia dzisiaj jest pięć podciągnięć zamienne na T R X-y, pompki, burpee, przysiady z wyskokiem, pajacyki, brzuchy, jedno przejście na ringach. dwadzieścia minut ciągłej pracy, wykonanie jak największej ilości powtórzeń. No i zasuwają. A potem wyjdziemy na zewnątrz, żeby polatać trochę na przeszkodach. I teraz jesteśmy na zewnątrz z grupą O C R-ową. piętnaście minut biegu z przeszkodami, spokojny bieg, żeby pokonać jak największą ilość przeszkód. Paula dzisiaj pierwszy raz zrobiła całego wariata. Wczoraj się śniło, że go pokonała, dzisiaj go zrobiła. Więc super, zobaczymy, jak pójdzie z kołkownicą. Przypominam, że cała część techniczna, siłowa za nami, czy za nimi. I dziesięć minut biegu też już za nimi. Dawaj, lekki swing, przód, tył. No, cały czas. Bujaj. Trzymaj. Nie poszło tak dobrze jak z wariatem, ale tak, leć dalej.